Donald Tusk w Warszawie powiedział: To nasza wojna. Wiecie, dla mnie to nie brzmi jak zwykła polityczna retoryka. Raczej jak jawne określenie naszej sytuacji. On tym zdaniem jawnie ustawia nas w pozycji strony konfliktu. Tylko że wiecie, zapomniał zapytać o zdanie narodu. Czy to nie jest już podżeganie do wojny? W moim odczuciu trochę tak to wygląda. Premier Polski zamiast dbać o bezpieczeństwo Polaków, zamiast trzymać nas z dala od tego konfliktu, on bez konsultacji rzuca sobie tekstem, który jawnie naraża Polaków. A przecież konstytucja jawnie mówi o tym, kto i w jakim trybie może decydować o stanie wojny. Co za tym idzie, premier sam z siebie nie ma prawa ogłaszać tego typu deklaracji. I mam tylko taką głęboką nadzieję, że była to tylko i wyłącznie metafora solidarności, a nie faktyczna deklaracja polityczna. Bo jeśli to miało być coś więcej niż tylko hasło, to ktoś w tym momencie podjął decyzję bez woli narodu. Poza narodem.